Dawaj, dawaj, dawaj. Czekaj.
Dobra muza, niesiesz się sama precz, nie tylko na to wpadną, że prawda autorytetem jest, a nie autorytet prawdą, o nie, kiedy muzyka przestanie grać.
To tak ładne masz nosa.
A ja już tyle lat za mną cała zgraja. Tam kurwa. Koli, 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 koli.
A weź mi pisać, gdzie ten, te co ci wysyłałem.
Ja nie mam!
Te co te
No ale ja nie znam tego w ogóle. A tu nie ma.
To co, ale się pobawimy, potańczymy.
Przestań, nie będę nic tańczyć, kurwa.
Nosa, nosa, daj. Daj nosa.
Dupę, nie no. Nie ma kurwa.
Tu, cały.
Mamy na No co to ja kurwa jakiś, nie wiem, Caritas jest.
Tu. Tu. Już, tu. Tu.
No czymś fajnie było. No czymś fajnie było. No odejdź, bo tu leci, kurwa. No łączy się chuj, a to długo leci.
A ty, co ty tu robisz?
No idź to wyłącz.
Nie, bo to się nagrywa.
No i dobrze. No odejdź, wyłącz bo wal się gej.
<laughs> Ty chuju niemyty.
Chyba ty.
Boberek.
To jest właśnie moja miłość.
Boberek.